Spokojnie.
Zasypia.
To są cepy, tak?
Tak.
To są cepy, tak. Okej, a to jest?
Facher.
Po naszymu facher, zboże się fachrowało.
Pięknie.
Fachrujcie!
Dobrze.
Już chcecie? To będziemy wszystko na stołach.
Pani traktorzystko, jak się prowadzi taką maszynę?
Bardzo fajnie. Bardzo fajnie wrócić wspomnieniami do młodzieńczych lat, bo od dziecka woziłach się na nim.
O proszę, bo kiedyś było takie hasło: kobiety na traktory, to było dawno temu, jak trzeba było traktorzystę.
Za komuny.
No właśnie, tak, tutaj pan pamięta. Dzisiaj są zupełnie inne traktory. Pani jechała jakimś traktorem takim nowoczesnym?
My mamy nowoczesny traktor w domu i jeździmy, robimy nim cały czas, osobiście też, ale jakiś sentyment pozostał do tego ciągnika.
Czym one się tak różnią? Komfortem głównie?
Tak, zdecydowanie. Nowe traktory to jest zupełnie inny komfort jazdy, klimatyzacja, skrzynia, joysticki. Tu ma pan zwykłe biegi, A tam joystick.
No, wiem, wiem.
Całkiem inna jazda.
Otóż to, ale radzi sobie pani, bo tutaj nie ma wspomagania przede wszystkim.
Tak,
pani musi się mocno napracować.
No, ale mięśnie wypracowane na roli są, także...
Który to rocznik jest tego Ursusa?
66.
Ojo, to naprawdę, i jeszcze ciągle na chodzie.
Tak, cały czas jeszcze
Kto go utrzymywał? To pan go utrzymywał w sprawności? No to pięknie.
Ale on jest trochę pomalowany, odnowiony, bo to było
widzę.
Na zeszłoroczne dożynki żeśmy restaurowali ciągnik, no.
No to pięknie. On się tak mówił o ciapek, tak?
Różnie gadają. Ciapek, mulik, trzydziestka.
Dobra.
Gadają u nas, po naszymu.
Ja wiem, ja wiem. Z godności można się przedstawić, jaka to rodzina?
Marcinek Martina i Henryk Marcinek.
Bardzo dziękuję, super.